Siemandero za fajerą. Kolejny dzień pracy. Za kierownicą trochę nudy. Pogadamy, pobajerujemy. Dzisiaj opowiem o tym, że nie trzeba być kierowcą całe życie. Naprawdę, można wykorzystać ten czas pracy kierowcy za kierownicą, nie tracić czasu na rozmowy przez telefon o głupotach, o różnych pierdołach, że tak powiem, tylko zacząć słuchać wiedzy na temat na przykład rozwoju osobistego, handlu przez internet. Jest wiele dzisiaj możliwości, którymi można nadrobić i mniej pracować za kierownicą. Na przykład w systemie 2 na 1, 2 na 2. No 2 na 2 to jest bajka, naprawdę. Ja spróbowałem i naprawdę rewelacja. I to jeszcze mam weekend wolny. Przyjeżdżam poniedziałek, zjeżdżam w piątek na weekend, znowu w poniedziałek, w piątek na weekend i 2 tygodnie wolno. I w te 2 tygodnie prowadzę swój biznes, a jak mnie nie ma, to prowadzi go żona lub osoba do pomocy. Jak to zrobić? No to jest proste. Przełamać się, iść, założyć działalność. Samo założenie działalności praktycznie nie kosztuje nic. Jeżeli chcesz sprzedawać tylko i wyłącznie przez sklepy internetowe, nie potrzebujesz nawet kasy fiskalnej. Dzisiaj możesz robić wszystko przez oprogramowanie internetowe, powiedzmy, przez inne programy. Nie potrzebujesz nawet kasy fiskalnej. Także tak naprawdę największa inwestycja to jest tylko towar. Znaleźć sobie towar, na którym jest przebitka przynajmniej razy 2. Może to być nawet jeden produkt. Dzisiaj jest możliwość rozkręcić tak sprzedaż, że będziesz zarabiał w miarę. Nie mówię, że musisz zarabiać miliony, być milionerem, ale pozwoli ci to zarobić powiedzmy 2-3 tysiące miesięcznie i ty będziesz siedział w domu, masz dodatkowe źródło dochodu. Jeżeli ktoś chce wiedzieć więcej, napisz w komentarzach. Powiem, że to nie jest bajka, zobaczcie moje sklepy. Iwart 1 na Allegro, iwart.pl mój sklep internetowy, na Erli Iwart i na Empiku Iwart. Działa, sprzedaje. Jeżeli ktoś chciałby wiedzieć więcej, słuchać w dalszych filmach, opowiem więcej. Pozdrawiam, do następnego filmu.